Witam wszystkich. Wtorek. Musiałem, kurczę, słoneczko piękne, ciepło. Eee, no w sumie tu mnie źle widać. O. Eee, musiałem wyjść z hotelu, godzina jedenasta. No i muszę się do wieczora gdzieś dotułać. Będę się tułał. Eee, najpierw to pewnie pójdę do tego, jak najbliżej tego Mercedesa. Do sklepu żadnych nie, nie muszę już chodzić. Pójdę do Burger Kinga. Sobie tam gdzieś się ulokuję i tak będę czekał do czternastej chyba. Po obiedzie pójdę do serwisu i tam będę chyba czekał. Albo przynajmniej dostanę jakąś wiadomość, czy dzisiaj będę miał naprawione auto, czy nie. Patrzcie, wyglądam trochę jak, jak jakiś globetrotter. Pieszo przez Europę albo pieszo przez świat. <laughs> Albo będą mi za turystę brać jakiegoś, albo za bezdomnego, cholera wie. Nasiedziałem się w tym Burger Kingu, ale czas iść, zobaczyć, co się dzieje. Czy jest szansa, czy <laughs> trzeba wracać do hotelu. Ale powiem wam, jest tak ciepło, że ja bym tutaj mógł zostać. Słoneczko, ciepełko. Ja bym mógł tutaj zimę sobie spędzić. <laughs> No kurde, samochód stoi. Coś tutaj ma jakąś karteczkę sto sześćdziesiąt dziewięć. Czyżby naprawiony? Idziemy się dowiemy. Powiem wam, że <laughs> jest delikatny problem. Bo ten pan mi powiedział, że prawdopodobnie naprawa będzie dopiero w przyszłym tygodniu, bo jest pęknięty kolektor dolotowy i to jest, to nie jest tak na szybko. Więc no, mniej więcej wiem co i jak. Idę jeszcze porozmawiam z tym panem, bo ja nie będę tutaj koczował tydzień czasu. No i co? I muszę ogarniać wyjazd do Polski jakoś, bo nie zrobił mi w tym tygodniu. I muszę iść do samochodu, zadzwonić na linię tą do asystansu, żeby coś ogarnąć. Nie wiem, czy w sumie hotel. Nie no, hotel nie, nie będę tu siedział tydzień czasu. Ja muszę wracać do Polski. Na pewno jakiś samolot pewnie, no kurde, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Tutaj w tym Clermont jest lotnisko, więc yy, tylko nie mogę zadzwonić przez numer z telefonu, tylko muszę pójść do samochodu. Jak tutaj cieknie, czy nie cieknie? Kurde, czy jak cieknie. E, ktoś mi dobrze powiedział, że ja tutaj e, otworzyłem to zamiast ten. Ja cię. Spróbujemy to. <laughs> Kurde. Spróbujemy to zamknąć, ale cienko to widzę.
Wdusimy to. Ja jeszcze zaraz będę płacił za utylizację. O, za utylizację tutaj tego, tej ropy. Kurde no. O. Oj, tam trochę granulatu tego posypią i nic się nie, nic się nie będzie. No czekajcie, kluczyki gdzie ja mam tutaj? Numerek sto sześćdziesiąt dziewięć. Kolejka chyba taka. E, profesjonalnie, zobaczcie. Worek na kierownicy tu, no nieźle. E, telefon też tutaj zostawiłem firmowy, powiem wam. E, więc czekamy. Od razu chciałem tutaj podziękować dla wspierających, bo zauważyłem, że mam kilku. Dla nich właśnie nagrałem specjalny film, co i jak. E, od razu na bieżąco, żeby byli, e, że tak powiem, no żeby byli na bieżąco z tą sprawą. No i tak, e, dzwoniłem jeszcze raz na serwis, ten, przez ten przycisk w samochodzie. E, no i, no i mają mi ogarnąć jakiś hotel na dzisiaj, a na jutro prawdopodobnie samolot. Więc będę kolejny raz w hotelu. A jeszcze co? Yy, nie mogłem się dodzwonić. No z pół godziny to zajęło, zanim tam się dodzwoniłem, wiecie, kolejka. I yy, no siedziałem w tym samochodzie. Teraz skończyłem, zamknąłem go i przyniosłem tutaj kluczyki do tego pana, ale widzę, że nie ma go i obok był inny, drugi taki młodszy pan. No i on z tym z kimś rozmawiał, no ale stoję, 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 stoję. Pięć minut mija, widzę, to nie ma końca i mówię, przepraszam, yy, czy pana kolega już poszedł do domu? A on mówi, proszę poczekać, rozmawiam. Ja mówię, tak, chciałem zostawić tylko klucze. I tak wziął ode mnie te klucze i rzucił tymi kluczami na drugie to biurko, tak potraktował mnie jak gówno. O, nieładnie tutaj ten drugi pan, no ten pierwszy, co mi obsługuje, jest może w moim wieku, może troszkę starszy. I wie, widział, że jestem z Polski, normalnie mnie potraktował, a tamten to mnie potraktował jak gówno, że tak powiem. Nieładnie, nieładnie, nie podoba mi się tutaj, powiem wam. W Polsce jest o wiele lepiej w serwisach, tyle wam powiem. Także doceniajcie. <laughs> Doceniajcie swoje serwisy polskie.
Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Za pół godziny mam dostać informację z, z tej linii, yy, z tej, z tego, no, ja mam ten pakiet mobilności i, i z tego pakietu yy, co dalej? No na pewno jakiś hotel, a jutro pewnie jakiś samolot do Polski. <laughs> I co? Pierwszy raz będę leciał samolotem. No nie sądziłem, że w takiej sytuacji się spotkam, że podczas awarii samochodu będę musiał go zostawić i, i będę leciał samolotem do Polski. No dobra, zobaczymy. No przeżyjecie to ze mną razem. Ale jaja. Ale jaja, wiecie co? Ten chłopaczek, co potraktował mnie jak gówno, powiedział, że, bo ja mówię, no i co teraz? On nic nie wie, kto kolega ma załatwiać, to tamto, sramto. Ja mówię, yy, on mówi, że my zaraz zamykamy za pięć minut. Ja mówię, i co, jedziesz do domu? Tak. Ja mówię, podwieziesz mnie do hotelu? Nie. Weź sobie taksi albo nie wiadomo co. Uff, ja cię, no zszokował mnie, nie? Nie? No nie do takiego serwisu jestem przyzwyczajony. Po prostu cieszcie się, że jesteście w Polsce i zobaczcie, jak to wygląda za granicą. A że w Niemczech może to wygląda trochę lepiej. No i teraz jak mnie nie opierdzielą po drodze, bo jest ciemno, to to będzie dobrze, nie? <laughs> Dobra, widzimy się w hotelu, może bezpiecznie jakoś dojdę. Eee, rozmawiałem z Magdą sobie całą drogę i szybko czas minął i doszedłem już prawie że do hotelu. Tylko teraz pójdę do tego innego. Może pójdę do tego niebieskiego. No i mówię ten. Yy, gadałem przez firmowy, przez tego Realme. Ja mówię, jak mają mi podpierdzielić ten telefon, to niech ten chociaż Realme zabiorą, a nie iPhone'a. Eee, jeszcze takimi kilkoma skrótami, ciemnymi zaułkami przechodziłem, więc no nie czułem się zbyt komfortowo. Pójdziemy teraz do tego niebieskiego Ibisa, zobaczymy, bo tamten już mi się znudził. A jak mają płacić, to niech płacą. No i dalej muszę sam ogarniać. I bilety na lot też będę musiał chyba sam ogarnąć, bo widzę, że zero kompetencji w tym serwisie jest. Szkoda, że jest taki nowy, ładny, duży i w dużym mieście. E, ale patrzcie się. Yy, w tym niebieskim też jest od pięćdziesięciu siedmiu euro. O co tu chodzi? Czy to jest ten sam?
Nie, to jest ten sam. A tam jest jakiś inny hotel jeszcze. Czekajcie, to tam jest. Eee... Ja w niebieskim byłem, ja już się pogubiłem, powiem wam. Ale to były dwa Ibisy chyba. Nie, tu jest jakiś B, B and B. Dobra, pójdziemy do tego. To jest zielony, ale to nie jest Ibis. Kurde, wiatr trochę wieje, pewnie będzie zakłócało. Muszę sobie jeszcze mikrofony kupić. Jakieś dobre. Dobra, jesteśmy w innym hotelu. Szukamy pokoju numer dwadzieścia dwa. Tutaj chyba jest ładniej, bo zapłaciłem troszkę więcej. Zaraz wam wszystko pokażę. Powiem, ile zapłaciłem. Widzę, że ciekawy się content zrobił. Oto content zrobił z tym, z tą awarią, z tym hotelem. Bardzo wam się podoba. Cieszy mnie to. Kod już, kodu wam nie pokażę, bo postaram się ten film zaraz dla was zrobić. Powiem wam, milusio. Zaraz pozapalam wszystko, co się tylko da. Dobra, tu włączone. To jest chyba do łazienki, tak? Tutaj, co my tu mamy? Nie działa? Działa. Działa. Dobra, tu się włącza, niech się świeci. Ale tu gorąco. Gorąco tu jest. Włączymy jeszcze to. O, jak się to włącza, to się to gasi. Kurde, to powłączać to wszystko. <laughs> Dobra, patrzcie, bardzo ładnie. Tutaj taki mamy fototapetę. Tutaj mamy tak. Yy, powiem wam podobnie jak tam, ale tak yy, przyjaźniej troszeczkę. Jak o te yy, dziesięć euro. Zaraz czekajcie, powiem wam. Yy, siedemdziesiąt pięć czterdzieści. siedemdziesiąt pięć czterdzieści, a tam płaciłem pięćdziesiąt siedem. O, sporo więcej. Sporo więcej. Jeszcze łazieneczkę zobaczymy. No, troszeczkę tutaj zagrzybiałe. Nie jest źle. Nie jest źle. Tutaj troszeczkę grzyb wyszedł. Ale ogólnie... No i taka zasłonka szmaciana. Powiem wam, że nie wiem, nie wiem czy lepiej. Tam łazienka była ładniejsza według mnie. Tu jest troszeczkę przyjemniejszy pokój. A czy jest więcej miejsca? Nie, jest tak samo chyba. A może tam było więcej miejsca? Nie wiem już w sumie. Nie będę tym już tak przeżywał. Yy, zasłonimy sobie okno, bo tu jest, zobaczcie, przy szosie. Yy, jak to się zamyka. Trochę, trochę techniki się człowiek gubi. O! Dobra. Zamknięte. Ale grzeje coś tutaj. Gdzie ten grzejnik jest? Aż mi ciepłem bucha.
Skąd to tak grzeje? Stąd. I to idzie górą jakoś, kurde. Dobra. Yy, włączamy telewizor i zaraz zabieram się do pracy.